Moi drodzy, dzisiaj będzie bardzo ważny vlog, dlatego że przychodzę do Was jako ciocia dobra rada i będę Wam bardzo dobrze radzić, czego nie robić na urlopie w Grecji, żeby sobie tego urlopu nie spieprzyć. Chciałam Wam zrobić ten vlog w jakimś właśnie takim fajnym plenerze, żeby Wam coś też przy okazji pokazać, ale wierzcie mi, w ciągu paru minut rozpętało się normalnie istne piekło. Rozpętał się wiatr niesamowity taki, że naprawdę chciał nam głowę urwać. Filmik z tego pleneru dałam Wam na Instagramie, możecie go sobie zobaczyć, jeszcze tam kilka filmików Wam też wgrałam, jako taki bonusik, zadośćuczynienie, dlatego że dzisiejszy vlog będzie z balkoniku, ale tak jak Wam mówiłam, będzie bardzo ważny, więc moi drodzy, zaczynamy. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, niestety nie z żadnego pięknego pleneru, tylko z mojego balkoniku, ale opowiem Wam dzisiaj o czymś, co jest bardzo, bardzo ważne, czego należy się tutaj w Grecji bardzo wystrzegać, na co trzeba naprawdę bardzo uważać, żeby Wasz urlop przebiegł bez żadnych niespodzianek. Moi drodzy, taką pierwszą rzeczą to jest słońce i trzeba na to słonko bardzo uważać, bo naprawdę jest ono tutaj zdradliwe. Leżycie sobie na plaży, od morza taka piękna bryza rzeźka wam wieje i wydaje wam się, że to słońce nie opala i mówicie sobie, kurczę, no ja jestem w Grecji na urlopie, więc no jak przyjadę do Polski, no to ja muszę pokazać, że ja jestem strzaskany tym słońcem. No ale niestety możesz się tak strzaskać, że wyjdą ci takie czarne plamy, tak jak mi. Ja byłam przez pierwsze 2 lata naprawdę wielką fanką opalania. I z tego opalania tutaj jeszcze, o, został mi taki ślad, a te ślady to ja miałam po prostu na całej buzi i mnie naprawdę bardzo dużo to kosztowało. Terapia oczywiście u dermatologa. I pani dermatolog mi po prostu opieprzyła i powiedziała mi, że ludzie mający jasne włosy, jasne oczy, jasną karnację, nie mają melaniny, czyli takiego naturalnego czynnika ochronnego tej skóry i dlatego my, idąc na plażę, powinniśmy używać kremu z filtrem 50. Inaczej możemy nabawić się czegoś takiego właśnie jak ja się nabawiłam. A to i brzydko wygląda i jest po prostu dla zdrowia też bardzo niebezpieczne. Ale gdy się już to złe zadzieje, po prostu idę na plażę, strzaskałam się na raka, to po prostu najpierw oczywiście jogurcik. Jogurt to jest to pierwsze, które nam złagodzi przede wszystkim to poparzenie. A później idźcie do apteki i poproście o taki kremik. To jest Depantenol.
To jest kremik na wszelkiego rodzaju podrażnienia i bardzo dobrze właśnie robi na podrażnienie słoneczne. Tutaj możecie też dostać podrażnienie od wody, bo ona jest zupełnie inna niż w Polsce czy w Niemczech, ale na plusik, moi drodzy, bo w Grecji mamy bardzo dobrą wodę. I tu jest właśnie druga sprawa. Druga sprawa to jest picie wody. W Grecji jest taki zwyczaj, że gdy idziemy na kawę czy na jakiegoś drinka, do tej kawy i drinka zawsze dostaniemy szklankę wody. I tą wodę, moi drodzy, wypijcie. I nawet jeśli poprosicie o jeszcze jedną szklankę wody, to jest free, to jest darmowe. I na przykład jeśli jesteście w Attika, to tą wodę możecie normalnie pić z kranu. Na wyspach to nie radzę, nie radzę, na wyspach nie na każdej wyspie jest dobra ta woda kranowa. Ale w każdym bądź razie o co w tym wszystkim chodzi? O to w tym wszystkim chodzi, że jeśli przylatujecie z kraju zimniejszego do kraju cieplejszego, to wasz organizm zaczyna magazynować tą wodę. A jeszcze gdy przy okazji pozwolicie sobie jakiegoś drineczka, jakieś piweczko, no to wasz organizm naprawdę tą wodę może zmagazynować ponad to, ile potrzeba, po prostu będzie w takim szoku. I dlatego co was złego może spotkać? Może was spotkać straszny ból nerki. Po prostu wasze nerki mogą wysiąść. I co wtedy robimy? Po pierwsze, trzeba się skontaktować z lekarzem. Jest taka strona Doctors 24, którą Wam oczywiście podlinkuję. Ale gdy zadzwonicie po takiego doktora, no to taka wizyta będzie Was kosztowała 100 euro. Możecie się zgłosić do takiej przychodni, to się nazywa Biokitariki tutaj. Tutaj też możecie jakieś porady i pierwszej pomocy otrzymać. A jeśli po prostu ból jest już w ogóle tak straszny, że nie potraficie wytrzymać, że ten doktor nie przychodzi i tak dalej, no to ja Wam poradzę coś takiego. Oczywiście porada niemedyczna, to są zastrzyki Voltaren, przeciwbólowe. Ja to mam cały czas, bo niestety mój Kostas zapomina pić wody i bardzo często właśnie ma ataki kamienicy nerkowej. Ból przechodzi w ciągu 5 minut. No ale trzeba, no mniej więcej, no ja też pielęgniarką nie jestem, no ale potrafię zastrzyk zrobić. Jest też w formie czopków. Naprawdę ból mija w ciągu 5 minut, to taki najgorszy ból. Ale tak jak mówiłam, najpierw spróbujcie skontaktować się z lekarzem i pijcie tą wodę. Nawet jeśli gdzieś idziecie zwiedzać, żebyście mieli zawsze tą buteleczkę wody przy sobie. Możecie ją kupić w każdym kiosku, w każdym minimarkecie, w każdym supermarkecie i to jest 20 lepta do 50 lepta.
Także, moi drodzy, pijemy wodę. Jeszcze jednej takiej choroby, której możecie się tutaj bardzo łatwo nabawić, no to, moi drodzy, kąpając się w basenie hotelowym, czy używając ręczników hotelowych, czy po prostu z toalety, czy z prysznica, możecie się nabawić takiej swędzącej dolegliwości, czy to na stopach, czy po prostu w miejscach intymnych. No i wtedy co robicie? Idziecie do apteki i mówicie, <laughs> przystępujecie z nogi na nogę i mówicie: I have problem. Macie ciocię dobrą radę i ciocia dobra rada wam też coś poradzi. A ja wam mówię, idźcie do apteki i poproście o coś takiego. To jest Daktador, oczywiście też jest bez recepty krem i on właśnie działa na wszelkiego rodzaju swędzenia. On jest bez recepty i musicie wiedzieć, że mi tutaj zaraz takie auto parkuje i może mnie być nie może mnie być słychać, ale pojechało, dwa naraz były. No, w każdym bądź razie idziecie i prosicie o tą maść. Na wszelkiego rodzaju wysypki, swędzenia stóp czy miejsc intymnych, na wszystko się nada. Oczywiście, tak jak mówię, porada niemedyczna. Moi drodzy, nie chodźcie po żadnych wysokich trawach, unikajcie wysokich traw, nie chodźcie po żadnych krzaczorach, chaszczach, unikajcie tego typu plenerów. Dlaczego? Dlatego, że można tam spotkać takie bardzo niemiłe stworzonko zwane ochią. Wierzcie mi, raz widziałam, jak prawdopodobnie ochia ukąsiła kota. On tak, siedziałam sobie na ogródku u mojej koleżanki, kotek tak szedł z drzewa, on się tak dziwnie otrzepał, weszedł do komórki i po prostu w konwulsjach rzucał się po ścianie. To trwało jakieś 10 minut, piana mu z pyszczka leciała, oczy miał naprawdę straszny widok, to był naprawdę straszny widok. No niestety po 10 minutach kotek skończył życie i właśnie Grek, mąż od koleżanki, powiedział, że prawdopodobnie musiała go ukąsić ochia. Także przy ukąszeniu tego węża jak najszybciej trzeba się udać do szpitala. A tym bardziej uważajcie właśnie na dzieci, żeby dzieci nie chodziły po takich właśnie chaszczach, wysokich trawach. Jest to tutaj niebezpieczne. A jeśli już jesteśmy przy robalach, to unikajcie takiego właśnie robala. On wygląda dosyć niepozornie, to się nazywa Saranda podarusa, ale to stworzenie jest niestety jadowite. Jego jad jest podobny właśnie do ukąszenia pszczoły, czyli jest taki piekący ból. Generalnie osobie dorosłej nic nie grozi, ale jeśli chodzi o dzieciaczki, no to uważajcie bardzo. Może zrobić krzywdę i wtedy też właśnie dziecko nic z tego nicowego może na przykład dostać gorączki.
Także lepiej uważać. Jest jeszcze, moi drodzy, ostatnia taka sprawa. Uważajcie na jeżowce. Nadepnięcie takiego jeżowca jest niemiłym doświadczeniem i dla Was, i dla tego zwierzątka. Po prostu te kolce są dosyć bolesne dla naszej stopy czy dłoni. Więc, moi drodzy, zaopatrzcie się w takie plastikowe butki. Jeśli nie znajdziecie ich w Polsce, to z wielkim powodzeniem możecie je sobie kupić w Grecji. Jest taki supermarket, on się nazywa Jumbo. Tam jest po prostu wszystko od igły po widły i generalnie każde miasto, każda wyspa taki supermarket posiada. Także, moi drodzy, szczególnie uważajcie na wasze dzieciaczki. Jak takie małe dziecko nadepnie na takiego jeżowca, no to naprawdę będzie bardzo głośno płakało, bo to jest też dosyć piekący ból. A jeśli się już zadzieje to złe, to najlepiej zrobić sobie okład z oliwy z oliwek i po prostu no, nie stąpając na tą nogę, uważając na tą dłoń, no ponoć na drugi dzień te kolce po prostu same wyjdą i można im później jakoś pomóc i oczyścić tą dłoń czy stopę. No ale uważajcie, lepiej mieć obuwie. Oni te plaże czyszczą zwykle z jeżowców, nie zwierzowców. Ale oczywiście są prądy morskie, także prądy morskie też mogą te zwierzątka bliżej brzegu posunąć. Także uważajcie. I wiecie co, jest najczęściej to jest w sierpniu. Także mogą pokąsać w wodzie też rybki. One mają po prostu, one mają tarło i uważają na swoje jajeczka i tak w sierpniu może być tak, że was pokąsają też rybki, ale no oczywiście to jest niegroźne. To jedynie po prostu dzieci mogą się wystraszyć i nic więcej. Także, moi drodzy, już teraz wiecie, co robić, żeby sobie tego urlopu nie zmarnować, żeby ten urlop w Grecji Wam przeszedł bez żadnych bardzo złych niespodzianek. Także mam nadzieję, że ciocia Dobra Rada w tej kwestii Wam dobrze poradziła i przede wszystkim uważajcie na siebie. Ode mnie to już wszystko. Buziaki saten, pa pa!